Trochę krzywo, ale to nic. Gdyby wszystko było prosto i tak jak trzeba, to w ogóle nie byłoby czego poprawiać. Dzień dobry, dzień dobry. W antykwariacie dzisiaj dzień, no, pełen wrażeń, ale nie to jest naszym głównym tematem. Naszym głównym tematem są książki. Mamy w antykwariacie książki z klasyki literatury polskiej, także lektury, także w wydaniach lekturowych, ale ostatnio coraz częstszy trend, tylko nie wydania lekturowe. Także mamy oczywiście takie nielekturowe też. Pies dobrze wychowany, dla wszystkich psich rodziców podręcznik. Mamy w antykwariacie dział książki o zwierzętach, gdzie jest dział o zwierzętach domowych, hodowlanych, jak się nimi zajmować i tak dalej. Polecam przeserdecznie. Dział informatyka jest w antykwariacie z książkami nowszymi i starszymi. Dział książki do nauki języków obcych z podziałem na przeróżne, przeróżne języki, a także język polski jako język obcy. Tam jest też taki dział. I książki do nauki języków obcych dla dzieci. Też jest taki dział. To podejrzewam, nie sądź książki po okładce, ale jednak sądź. Okładka często jednak wiele mówi o książce. Dział marynistyka jest w antykwariacie. O matko. Jest w antykwariacie dział filozofia, jest w antykwariacie dział Druga wojna światowa, politologia, historia najnowsza. Może tam trafi ta książka. No i na koniec może coś bardziej rozrywkowego. Jest w antykwariacie dział kino, film, serial, gdzie trafiają biografie, wspomnienia, pamiętniki aktorek, aktorów. Tam trafiają książki o filmach, bo są też takie książki. To z reguły wtedy, kiedy najpierw był film, a potem książka, bo jak wiadomo, wszystkie najlepsze filmy są na podstawie książek i wtedy najpierw była książka, a potem film. Dobra, dziękuję, do zobaczenia, do jutra.